W tym odcinku przedstawimy Państwu kolejne zadanie egzaminacyjne, którym będzie ruszenie z miejsca oraz płynna jazda pasem ruchu do przodu i do tyłu.
Proszę wykonać kolejne zadanie: jazda pasem ruchu do przodu i tyłu.
Najważniejsze w tym zadaniu to właściwa obserwacja toru jazdy, szczególnie do tyłu oraz zatrzymanie pojazdu w prawidłowej odległości od linii ograniczającej początek i koniec pasa ruchu. Odległość ta nie może być większa niż 1 metr od tej linii. Najczęściej popełnianym błędem w tym zadaniu jest nieprawidłowe zatrzymanie pojazdu przed początkiem i końcem pasa ruchu. Najczęściej jest to zatrzymanie pojazdu w odległości większej niż 1 metr od końca lub początku pasa ruchu. Zdarza się też najechanie na tyczkę. Pamiętajmy, że po uruchomieniu silnika przed ruszeniem należy włączyć światła odpowiednie do jazdy w ruchu drogowym.